No, witam was już w drugim odcinku, tak jak powiedziałem, w trzecim odcinku, przepraszam. Drugim odcinku z Critical Ops. Ja jestem RaCio i no po prostu was witam. Dobra. Teraz to będzie odcinek na temat hakerów itp., więc będzie trochę krótszy. Oni będą przeklinać, a więc nie. Zwracajcie na to uwagi. Dobra, i ja będę opowiadał, nie? No bo wiecie, co to jest hack itp. Na przykład no aimbot, tigerbot, czy tam tiger hack. Mnie to nie interesuje, bo ja się tym nie zajmuję. No ale no, szczerze powiedz mi, po co masz hakować, jak możesz sam grać normalnie. No i właśnie o to mówię, że zabijanie przez ściany itp., no to i no masz bardzo wielką chęć z gry, no polecam. Ale no naprawdę nie polecam haków, bo one są głupie, jeżeli byś grał na hakach w Counter Strike'a, każdy to chyba wie, to po prostu ban, twoja drużyna musi powtarzać mecz, no i straciłeś 13 euro, a więc no chęć z gry, mówię. Teraz będzie o AFK-ach, AFK dokładnie. Stoją cały czas na spawnie i no i wkurzają team, bo nie umieją grać. Za to można dostać, w Counter Strike oczywiście mówię, za to można dostać kika itp. Dokładnie kika, bana na parę dni. Nie wiem dokładnie na ile, bo ja nie dostałem, bo no nie AFK-uję, jak już muszę zaafkować, to piszę im, żeby mnie chłopaki skikujcie mnie, nie? Albo TP. O kurde, no i nie, no nie hakuję, a więc on jest spoko. Ale no na przykład tych AFK, no jeżeli nie chce ci się grać i chcesz wkurzać sobie drużynę, bo na przykład są tacy FK-ery, co sobie patrzą na grę kolegów i sami sobie na przykład wpierdzielają chipsa, więc no to jest najgłupsze. Jeszcze jakby musiał gdzieś, no i widzicie sami, no polatał sobie troszkę, no zajebiście, nie? No, ja was też po prostu ostrzegam, że po prostu moim zdaniem nie warto hakować. Nie warto F. No gdzie jesteś? W powietrzu, no brawo.
No wiecie, to jest z nimi gra, więc ja nie polecam. Ja sam nie hakuję, ani nie chciałem, nie chcę hakować, ani nie, nigdy nie będę. Naprawdę, no bo to jest, powiedzcie mi, co to wam daje. Niechęć z gry, no. Właśnie, widzieliście typowego aima. A więc, no. No i co to jest? Zabiłem kogoś, what the fuck. Beka. No bo przez to można skanować, nie? No i przegraliśmy, ale jeszcze nie wiadomo. Dobra, a więc przechodźmy do odcinka, a więc witam was znowu. Sorry za ten długi wstęp, ale no po prostu musiałem to powiedzieć, no bo no po prostu musiałem. Jeszcze z tego muszę. No, więc witam was już w trzecim odcinku z Critical Ops. Ja się nie będę odzywał w tle, będzie najprawdopodobniej muzyka. Jeżeli oczywiście będzie chciało mi się włączyć Camtasię i pomontować to. A więc no, lecimy! A jeszcze powiem, tutaj będę podawał informacje, nie? Będę po prostu, no widzicie. W powietrzu jesteś? Tu jest. Dobra, to wszystko co na dzisiaj. Jeśli Ci się spodobało, wiem, że nie było za dużo tej gry, ale no po prostu to był tylko odcinek informacyjny. Jeżeli Ci się spodobało, jeżeli lubisz oglądać moje filmiki, zostaw łapkę w górę. Jeżeli po prostu nie lubisz, no to dzięki, na razie.